Zostałeś po godzinach? Nie zgaduj, ile dostaniesz. Sprawdź, ile naprawdę należy Ci się za przepracowane nadgodziny. Nadgodziny to dwa składniki. Pierwsze, zwykłe wynagrodzenie godzinowe wynikające z Twojej pensji oraz drugie, dodatek za nadgodziny i tutaj się robi ciekawie. Kiedy przysługuje Ci 100% dodatku za nadgodziny? W nocy, w niedzielę i święta, które miały być wolne, w dniu wolnym za wcześniejszą pracę w święto oraz gdy przekroczysz tygodniową normę pracy, czyli 40 godzin. 50% dodatku dostajesz za nadgodziny w normalny dzień pracy, czyli zostałeś dłużej niż powinieneś, na przykład w poniedziałek, wtorek czy środę. A co, jeśli nie chcesz pieniędzy, tylko wolne? Możesz tak zrobić. Z Twojego wniosku przysługuje Ci jedna godzina nadgodzin na jedną godzinę urlopu. Natomiast jeżeli jest inicjatywa pracodawcy, to na jedną godzinę nadgodzin przysługuje Ci aż 1,5 godziny wolnego. Opłaca się? No właśnie. Chcesz więcej tipów? Zaobserwuj nasz profil.